Jeśli jesteś kobietą, która chce ogarnąć swój trądzik, problemy hormonalne, problemy jelitowe, bądź jesteś kobietą sportowcem, która chce się wesprzeć dietą i suplementacją, albo jesteś kobietą, która chce poprawić swój wygląd od wewnątrz, no to zapraszam Cię do zapisów przez recepcję K M Clinic, bądź też mailowo na adres e-mail K M Clinic albo poprzez Booksy. Studiowałam na S G G W, gdzie uczęszczałam do koła naukowego dietetyków, prowadziłam własne badania naukowe, a ich wyniki publikowałam na konferencjach międzynarodowych i krajowych, gdzie nieraz udało mi się zdobyć pierwszą lokatę. Moje najciekawsze wyniki to były o trądziku, jak dieta wpływa na trądzik i jak też dietą możemy modulować nasilenie zmian trądzikowych. W swoim gabinecie pracuję głównie z kobietami, które mają problemy jelitowe i hormonalne razem wzięte. Bardzo lubię łączyć się w całość i dawać jednoznaczne rozwiązania. Obecnie realizuję swoje badania doktorskie w szkole doktorskiej S G G W. Mam nadzieję, że już za rok obronię tytuł doktora i akurat moja specjalizacja, czy też mój temat badań będzie dotyczył niskiej dostępności energii u sportowców. Czyli jeśli mamy daną kategorię wagową, sport wytrzymałościowy bądź sport estetyczny, jak na przykład sporty sylwetkowe, bikini fitness czy kulturystyka, no to tam musimy prezentować dany wygląd, czy też daną masę ciała, która zazwyczaj jest niższa od tej, niżeli nasz organizm by chciał. No i na skutek tego pojawia się szereg zaburzeń zdrowotnych, w których jestem w stanie pomóc. I również jeśli dany sportowiec chce po prostu poprawić swoje wyniki za pomocą diety i suplementacji, jestem w stanie mu w tym dobrze pomóc.